W Pińczowie marszałek województwa świętokrzyskiego Adam Jarubas odwiedził eko-inż, firmę, która w ostatnim czasie sięgnęła po dofinansowanie unijne w ramach konkursu dla przedsiębiorców z Regionalnego Programu Operacyjnego. Odwiedził także firmę Przetwórstwo Owoców i Warzyw Gomar. Przedsiębiorstwo eko-inż wykonuje konstrukcje stalowe oraz zajmuje się wyposażeniem dla zakładów przemysłu chemicznego. Produkuje także elementy i kompletne systemy transportu wewnątrzzakładowego i technologicznego. Dzięki wsparciu unijnemu firma wzbogaciła się o nowoczesne urządzenia współfinansowane z Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego.
Z Urzędu Marszałkowskiego w formie dotacji dostaliśmy 1 240 000. Za to zakupiliśmy maszyny do owiercania profili i blach.
Zasoby ludzkie przedsiębiorstwa plasują zakład na czołowym miejscu wśród zakładów w gminie Pińczów. Znajduje w nim zatrudnienie wiele osób z rejonu Pińczowa, Buska-Zdroju oraz pobliskich miejscowości. Marszałek Adam Jarubas odwiedził również firmę Gomar, zajmującą się przetwórstwem warzyw i owoców. Oprócz mrożonek i koncentratów firma produkuje soki, napoje, syropy, dżemy i inne przetwory owocowo-warzywne.